16 lipca w browarze Wisła w Wiśle odbyła się konferencja prasowa, podczas której został zaprezentowany program 57. Tygodnia Kultury Beskidzkiej zatytułowany Trwajmy w tradycji. Uczestników konferencji przywitał burmistrz Wisły. Podczas swego wystąpienia przedstawił problemy, z jakimi organizatorzy Tygodnia Kultury Beskidzkiej w Wiśle musieli się zmierzyć ze względu na sytuację związaną z pandemią.
Drodzy Państwo, ten rok jest rokiem bardzo specyficznym i trudnym. Wiemy o tym doskonale. Rokiem, który daje nam wiele niewiadomych, wiele niepewności. Bardzo mocno nas zaskakuje z dnia na dzień. No i tak w zasadzie sami zostaliśmy postawieni przed tym samym faktem jako komitet organizacyjny. Od samego początku było wiele wątpliwości, czy podejmujemy się organizacji tegorocznej edycji Tygodnia Kultury Beskidzkiej, w jakiej formule on w ogóle będzie mógł być organizowany, czy coś się nie zmieni w trakcie, czy będziemy w stanie kogokolwiek w jakiś sposób no tutaj zaangażować i czy będziemy w stanie zespoły w jakiś sposób tutaj ściągnąć na nasze estrady. Wiemy doskonale, że to jest.
Podczas konferencji głos zabierali kolejno burmistrzowie i wójtowie, przedstawiając program TKB w swoich miejscowościach.
Wprawdzie mamy gwiazdy podhalańskie, ale jesteśmy Beskidem.
Głos zabrał także przewodniczący Komitetu Koordynacyjnego TKB, dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury w Bielsku-Białej Lesław Werpachowski. Jak podkreślali organizatorzy, obostrzenia i wymogi sanitarne powodują, że imprezy plenerowe będą w tym roku dużo skromniejsze. Wszelkie wydarzenia będą transmitowane online. Ponadto będą odbywały się warsztaty i spotkania z twórcami ludowymi, a także wiele innych ciekawych imprez z zachowaniem obowiązujących zasad bezpieczeństwa. Tegoroczny 57. Tydzień Kultury Beskidzkiej rozpoczyna się 25 lipca i potrwa do 2 sierpnia.